Nie samą siłownią i ćwiczeniem na niej człowiek żyje, dlatego dzisiaj przedstawię Wam podstawy chodzenia po slacku. Zapraszam do oglądania. Slackline dla wielu osób może wydawać się sztuką chodzenia po linie, którą najczęściej możemy zobaczyć w cyrku. Jednak aktywność ta, z pozoru cyrkowa, niesie dla nas szereg korzyści. Ja sam aktywność tą porównuję do czegoś, co praktycznie każdy z Was robił w dzieciństwie, czyli chodzenie po krawężniku i próba utrzymania na nim równowagi w taki sposób, aby z niego nie zlecieć. I wtedy to właśnie nasze ciało uczyło się koordynacji i ustawienia poszczególnych części naszego ciała w przestrzeni w taki sposób, aby nie spaść z niego. Takie same korzyści niesie dla nas właśnie slackline, czyli poprawa koordynacji, lepsze czucie środka ciężkości i poszczególnych segmentów naszego ciała w przestrzeni. Pozwala przepracować głębsze warstwy mięśni, które odpowiedzialne są za stabilizację, które ciężko mielibyśmy zaaktywować na siłowni. Slackline jest też świetnym rozwiązaniem dla osób, które chciałyby przygotować się do uprawiania takich sportów jak jazda na nartach, jazda na snowboardzie, surfing czy wszelkiego rodzaju sporty, w których ważne jest utrzymanie równowagi. Jeśli chodzi o samo przygotowanie, to na początek będziecie potrzebować taśmy, którą możecie tak naprawdę kupić na Allegro i ważne jest to, byście zwrócili uwagę, jaka szeroka jest taśma, ponieważ im będzie szersza, tym łatwiej Wam będzie utrzymać równowagę. Jeśli jednak nie chcecie na sam początek wydawać pieniędzy, ponieważ nie wiecie, czy w ogóle slackline Wam się spodoba i będziecie to czuli, możecie użyć do chodzenia zwykłej taśmy transportowej, której używa się do zabezpieczania jakichś przedmiotów podczas transportu. Kolejną rzeczą związaną z przygotowaniem jest wybór odpowiedniego miejsca do zamocowania slackline'a i najlepiej, jeśli będzie to jakaś płaska powierzchnia z trawą bądź innym podłożem, które jest równie miękkie, i taśmę mocujecie do dwóch drzew bądź jakichś przedmiotów, które są stabilnie zamocowane w ziemi. Samo zamocowanie taśmy jest banalnie proste, ponieważ składa się ona tylko z dwóch części. Jednak przed jej założeniem musimy zabezpieczyć nasze drzewo lub jakiś inny obiekt przed uszkodzeniem jego, a także i przed uszkodzeniem samej taśmy i możemy do tego użyć ręcznika lub jakiegoś innego materiału. Najpierw mocujemy sobie tą dłuższą część i owijamy ją wokół drzewa i przeciągamy całą taśmę przez otwór, który mamy na jej końcu i mocno naciągamy. Na koniec tworzymy sobie taki lejek z tej taśmy po to, żeby podczas chodzenia nie wyginała nam się ona na którąś ze stron.
Drugą część, krótszą z zapinką, mocujemy sobie do drugiego obiektu czy tam drzewa, dokładnie w ten sam sposób, w którym mocowaliśmy dłuższą część z taśmą. Następnie dłuższy koniec taśmy przeciągamy przez zapinkę, przez napinacz i naciągamy ją mocno. Dopiero później napinaczem dociągamy taśmę w taki sposób, żeby była ona mocno napięta. Przy naciąganiu samej taśmy pamiętajcie, że im mocniej naciągniecie taśmę, im bardziej będzie ona sztywna, tym łatwiej Wam będzie, w szczególności dla początkujących, utrzymać się na taśmie, ponieważ jeśli taśma jest luźna, to o wiele trudniej jest utrzymać nam na niej równowagę i o wiele bardziej zaczyna nam się ruszać pod nogami na boki. Gdy macie już zamocowaną linę, możemy przejść do nauki chodzenia, jednak przed samym rozpoczęciem polecałbym wykonać to na gołe stopy, czyli ściągnąć sobie buty, ponieważ wtedy macie lepszą kontrolę nad stawem skokowym i nad tym, co się dzieje faktycznie z taśmą pod waszymi stopami. Najszybsza i najłatwiejsza nauka utrzymania równowagi na slackline jest wtedy, gdy możecie złapać się czegoś lub mieć jakąś osobę do pomocy, którą będziecie trzymać za rękę. Jednak w poradniku tym zakładam, że nie mamy takich możliwości i uczymy się samemu. Na początku, gdy podejdziecie do taśmy i ustawicie na niej jedną nogę, będziecie czuli, jakby wasza noga cała była z galarety i będzie się trząsła na całej taśmie. Jednak nie przejmujcie się tym, ponieważ z czasem na pewno to minie. Pierwszym krokiem podczas nauki chodzenia i utrzymywania równowagi na slackline jest ustawienie zgiętej nogi na taśmie właśnie w taki sposób i próba utrzymania tej równowagi z jedną nogą podpierającą. Następnym krokiem będzie już odrywanie tej nogi, którą mieliśmy postawioną na ziemi, która nam stabilizowała całą pozycję, i próba utrzymania równowagi właśnie na tej jednej nodze, która jest na taśmie. Pamiętajcie, żeby taśma w momencie, w którym ustawiacie na niej stopę, była idealnie pod jej środkiem, ponieważ w momencie, w którym pięta bądź palce będą za bardzo wychylone na prawą lub lewą stronę, od razu Wam ześliźnie się stopa z tej taśmy i spadniecie z niej. Gdy udało Wam się już utrzymać tą równowagę na zgiętej nodze dominującej, możecie wykonać to samo na słabszą nogę. Kolejnym etapem będzie już stawanie na prostej nodze na taśmie i teraz, żeby ustawić się na niej, znów stopę kładziemy równo na taśmie, drugą mamy postawioną na podłożu i mocno tą nogą na taśmie dociskamy ją do dołu, natomiast drugą staramy się wybić, żeby złapać równowagę i przez moment stanąć na tej taśmie.
Gdy załapiecie ten ruch, starajcie się już jak najdłużej wytrzymać na tej taśmie, żeby nabrać jak najwięcej pewności siebie i wyczuć w ogóle, jak wasze ciało znajduje się na takim niestabilnym podłożu. Pamiętajcie, w momencie, w którym ustawiacie się już na taśmie, na stojąco, aby mieć delikatnie zgiętą nogę w kolanie, ponieważ gdy jest ona wyprostowana, jest Wam o wiele trudniej utrzymać równowagę na niej. Kolejnym ważnym elementem, nad którym musicie się skupić podczas chodzenia i stania na taśmie, jest to, w które miejsce skupiacie Wasz wzrok i na początku na pewno będzie Was kusić, aby patrzeć pod stopy, jednak gdy tam właśnie będziecie kierować swój wzrok, to od razu taśma zacznie Wam o wiele bardziej kołysać się na boki. Najlepiej jest skupić Wasze spojrzenie jakiś metr, dwa przed Wami, wtedy najłatwiej jest utrzymać tą równowagę na taśmie. W momencie, w którym utrzymujecie równowagę na taśmie, starajcie się też kontrolować Wasze ręce, aby nie znajdowały się one gdzieś po boku, tylko nad Wami i przekładamy ręce górą na prawą bądź lewą stronę, aby utrzymać równowagę. Drugiej nogi również używajcie sobie jako pomocy do ustabilizowania w momencie, w którym czujecie, że tracicie równowagę. Ok, gdy ogarnęliście już utrzymanie równowagi na taśmie i na jednej i na drugiej nodze jesteście w stanie wytrzymać dosyć długo, nie spadając z taśmy, możemy przejść do chodzenia. Musicie pamiętać, że przed ustawieniem kolejnego kroku noga, która jest już na taśmie, musi się stabilnie na niej znajdować, nie może się ona trzęść. Dopiero w momencie, gdy mamy ją uspokojoną, wtedy dostawiamy drugą stopę, staramy się wyczuć taśmę i dopiero w tym momencie, gdy czujemy, że jest ona stabilna, przenosimy ciężar na nogę z przodu. I tak wykonujemy następny krok. Przenosimy nogę do przodu, czujemy taśmę, dopiero przenosimy ciężar. Podnosimy nogę, staramy się drugą nogę uspokoić, dostawiamy i przenosimy ciężar. Pamiętajcie, aby cały czas mieć zgięte nogi w kolanach, a także ręce uniesione nad siebie, aby koordynować w każdym momencie, w którym przeważa Was na drugą stronę.
To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Ci uprzejmie za obejrzenie. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz jakiegoś lajka lub komentarz pod spodem. A tymczasem życzę Ci miłego dnia i see you next time!